Pamiętasz, jak internet wyglądał kilka lat temu? Pobieranie filmów trwało całą noc. Aktualizacja mediów społecznościowych trwała kilka minut.
Gry online strasznie długo mieliły.
A to tylko ułamek kłopotów, których wszyscy doświadczyliśmy. Dziś technologia jest na zupełnie innym poziomie. Internet nie jest wyjątkiem. Pomimo tego, że jest już dość szybki, wpadłem na jedno pytanie. Co by się stało, gdybyśmy przyspieszyli internet do nieskończoności? Aby rozmawiać o przyspieszeniu internetu, musimy zrozumieć, jak to działa. Do dwa tysiące dwudziestego roku liczba osób korzystających z internetu przekroczyła cztery i pół miliarda. Biorąc pod uwagę światową populację, to ponad połowa wszystkich mieszkańców Ziemi. A kiedy jest duży popyt, musisz coś w zamian zaoferować. Przy tak dużej liczbie użytkowników może to być ogromny problem, jeśli szybkość przesyłania danych byłaby zbyt niska. Tak więc średnia prędkość internetu na Tajwanie w dwa tysiące dziewiętnastym roku wynosiła około osiemdziesiąt pięć megabitów na sekundę, w Ameryce trzydzieści trzy, w Australii szesnaście przecinek trzy megabitów na sekundę. Pomimo ogromnych różnic, mieszkańcy tych krajów mogą bez problemu oglądać filmy na YouTube, czytać książki online i oglądać seriale. Od czego więc zależy ta prędkość? Istnieje kilka technologii używanych do przesyłania informacji przez połączenie internetowe. Jedna z nich jest wykonana za pomocą skrętki dwużyłowej. Wewnątrz znajdują się zwykle cztery pary przewodów, przez które przechodzą sygnały kodujące dane. Obecnie istnieje wiele rodzajów kabli opartych na skrętkach. Ale nie będę cię zanudzać zbyt szczegółowymi informacjami. Średnia szybkość przesyłania danych tą metodą wynosi od dziesięciu megabitów na sekundę do dziesięciu gigabitów na sekundę na odległość do stu metrów. Innym sposobem przesyłania danych jest połączenie bezprzewodowe, które każdy z Was dobrze zna. Nie ma potrzeby majstrowania przy przewodach i ustawiania wszystkiego. Wystarczy wpisać hasło i wszystko gotowe, z dostępem do internetu. Wygodne, prawda? Ale w tym przypadku informacja nie jest przekazywana po prostu drogą powietrzną. Połączenie Wi-Fi nie jest niezależne, a router ma również źródło danych. W rzeczywistości jest to nadajnik, który rozprowadza i odbiera fale radiowe w pewnym zakresie dwa i cztery dziesiąte i pięć gigaherców. Ale to wszystko nie jest tak ważne jak szybkość, z jaką przesyłane są informacje. Podczas korzystania z połączenia bezprzewodowego może wynosić od kilkudziesięciu megabitów do jedenastu gigabitów na sekundę. W przypadku połączenia Wi-Fi zależy to bezpośrednio od odległości od adaptera.
Im bliżej jesteś, tym lepszy masz sygnał, co oznacza większą prędkość. Jeszcze innym popularnym sposobem przesyłania danych jest komunikacja światłowodowa. Zasada, na której działa, jest dość prosta. Impulsy świetlne pełnią rolę nośników informacji. Jako nadajnik używany jest światłowód. I wydaje się, że osoba, która go stworzyła, obdarowała świat prawdziwym cudem. Jaka jest jego wartość? Ma dużą przepustowość łącza. Mianowicie przesyła dane z prędkością do kilkudziesięciu terabitów na sekundę. Co więcej, dzięki temu nie ma problemu z ogromnymi odległościami i zakłóceniami elektromagnetycznymi. Wydaje się to nierealne, ale światłowód naprawdę to potrafi. Oto przykład z życia wzięty. Transatlantycki kabel Maria, łączący U S A i Hiszpanię, przesyła dane z prędkością około stu sześćdziesięciu terabitów na sekundę. Długość kabla wynosi sześć tysięcy sześćset kilometrów. Ponadto leży pod wodą. Prawdziwy superbohater ze świata technologii, ale to nie wszystko. Oprócz przesyłania danych przez internet, jej kable światłowodowe służą również do przesyłania sygnałów telefonicznych i telewizji kablowej. Skoro więc ta technologia jest tak wyjątkowa, może mogłaby doprowadzić internet do granic możliwości. Sprawdźmy to. W dwa tysiące piętnastym roku japońscy naukowcy dokonali wielkiego przełomu w dziedzinie szybkiego przesyłania danych. Udało im się opracować i pomyślnie przetestować pierwszy na świecie system o przepustowości dwa i pół petabita na sekundę. Aby zrozumieć, ile to jest, wyobraź sobie. Przy takiej prędkości internetu dziesięć milionów ludzi mogłoby jednocześnie oglądać wideo w osiem K. Jak można się domyślić, mówię o tym samym światłowodzie. Inny sposób na ustanowienie takiego rekordu po prostu nie istnieje. Te wyniki są ponad tysiąc razy większe niż możliwości dzisiejszych sieci bezprzewodowych. Oczywiście takie technologie nie powstają szybko. Naukowcy spędzili cztery lata na jej opracowanie, zanim przedstawili wyniki opinii publicznej. Czy ta prędkość jest granicą? Jak się okazało, nie. Ci sami japońscy naukowcy wraz z K D D I i Sumitomo Electric Industries osiągnęli prędkość przesyłania danych około dziesięciu petabitów na sekundę, czyli dziesięć do potęgi szesnastej bitów na sekundę. Taka liczba z pewnością ucieszy głównych dostawców, którzy już zaczęli marzyć o monetarnej przyszłości. Ale wyobraź sobie radość zwykłych ludzi. Niekończący się ruch, całodobowe programy telewizyjne, gry z zerowym opóźnieniem. Ale czekaj, uzyskane do tej pory wyniki są nadal eksperymentalne i raczej nie dotrą do naszego domowego internetu w najbliższej przyszłości.
Ale co zrobili ze światłowodami, aby osiągnąć tak dużą szybkość przesyłania danych? Na początek ustalmy, o co chodzi w tym światłowodzie. W szerokim sensie jest to nić przezroczystego materiału, który niesie w sobie światło. Światłowód jednomodowy posiada jeden kanał i może przepuszczać przez niego tylko jeden promień światła naraz. Ale jest też inny rodzaj światłowodu, światłowód wielomodowy. I to właśnie przez niego może przechodzić jednocześnie kilka oddzielnych promieni światła. Aby w pełni zrozumieć ten proces, wyobraźmy sobie linie o różnych kolorach. Każda z nich to osobny strumień światła. Jeśli przeprowadzisz je przez światłowód wielomodowy, będą podróżować wewnętrznie i niezależnie od siebie. To tak jakbyś mieszkał z sąsiadem w wielopiętrowym budynku na tym samym piętrze, ale schodzilibyście po przeciwnych stronach schodów. W ten sposób w pojedynczym włóknie można zwiększyć przepustowość. Różne strumienie informacji są przesyłane niezależnie od siebie. Zwiększa się prędkość internetu. W praktyce światłowody mogą odbierać dużą liczbę promieni świetlnych, nawet do kilkuset. W ten sposób w dwa tysiące dwunastym roku japońskim specjalistom udało się osiągnąć prędkość jednej dziesiątej petabita na sekundę. Na przykładzie Netflixa taka prędkość pozwoliłaby jednorazowo korzystać z jego usług pięciu milionom osób. Nie jest to jednak technologia, która przyspieszy internet do dziesięciu petabitów na sekundę. Do tego potrzeba czegoś innego. Aby zwiększyć szybkość przesyłania danych, konieczne jest zwiększenie przepustowości światłowodu. A żeby to zrobić, trzeba zwiększyć liczbę kanałów optycznych, prawda? Można to osiągnąć, zwiększając liczbę włókien w jednym kablu. W teorii wydaje się to niezwykle proste. Ale naukowcy pracują nad tą technologią od lat, a zatem jest jeszcze wiele do zrobienia. Wróćmy jednak do naszych dziesięciu petabitów na sekundę. Zgodnie z technologią, o której mówiłem, zrealizowano ten rodzaj szybkości przesyłania danych. A dzisiaj jest ostateczny. Przez jeden kabel przeszło sto czternaście strumieni światła. Każdy z nich składał się z siedmiuset trzydziestu dziewięciu długości fal. W rezultacie osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście czterdzieści sześć przebiegów musiało przejść przez światłowód, aby stworzyć najszybszy internet na świecie. Trudno to sobie wyobrazić, tak jak trudno wyobrazić sobie ogromną autostradę z osiemdziesięcioma czteroma tysiącami pasów. Naprawdę wielkie osiągnięcie. Na razie nasz postęp w kierunku tego tempa pozostaje w fazie eksperymentalnej, ale jestem pewien, że naukowcy już pracują nad rozwojem sieci na przyszłość, która będzie dostępna dla nas wszystkich w każdym zakątku planety. Jednak musimy jeszcze poczekać kilka lat.
Na razie będziemy kontynuować oglądanie filmów po pięć minut, czekając na buforowanie nowych odcinków. Granie w gry z dużym opóźnieniem i ponowne uruchamianie routerów Wi-Fi. Ale wkrótce się to zmieni. A jeśli ten film nie zawiesza się podczas oglądania, polub go i udostępnij znajomym.